Nazywam się Wojciech Strójwąs, uczęszczam do Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Oleśnicy, do szkoły o profilu technik-mechanik. Mam 17 lat i kocham piłkę nożną.
Powiedz nam, jak trafiłeś do klubu Pogoń Oleśnica?
Do klubu Pogoń Oleśnica trafiłem tak naprawdę przez przypadek. Mój pierwszy trener Jerzy Maksymczak zobaczył mnie na turnieju i chciał, abym zaczął tam trenować. No i tato zawiózł mnie na pierwszy trening i tak jest, do dzisiaj tam już trenuję.
Jak długo już trenujesz piłkę?
No, trenuję już od 6 roku życia, ale w Pogoni gram od 8.
Zostałeś sportowcem 2012 roku. Powiedz mi, co dla ciebie oznacza ten tytuł?
Jest to dla mnie bardzo duże wyróżnienie, gdyż spośród tylu kandydatów, którzy byli na liście, właśnie to ja wygrałem. No i chciałem podziękować ludziom, którzy na mnie oddawali swoje głosy. I mam nadzieję, że ta nagroda pomoże mi w osiągnięciu tego, co chcę.
Czy swoją przyszłość wiążesz bardziej z zawodem, czy ze sportem?
Chciałbym ze sportem oczywiście. Zobaczymy, jak to się ułoży, ale będę robił wszystko w tym kierunku, żeby to się udało.
A jakie są twoje marzenia sportowe?
No, chciałbym zagrać jak na razie. To jest moje pierwsze marzenie, żeby zagrać w polskiej ekstraklasie, a co potem, to zobaczymy.
A powiedz mi, kto jest dla ciebie wzorem do naśladowania w piłce nożnej?
Jest dużo takich zawodników, ale takich dwóch szczególnych to Łukasz Piszczek, który gra dzisiaj w reprezentacji, i Dani Alves z Barcelony.
A powiedz mi, jakim jesteś uczniem, jak sobie radzisz w szkole?
No jest dobrze, daję sobie radę.
Domyślam się, że twoi rodzice są bardzo dumni z wyróżnienia i z twoich postępów.
No tak, są bardzo dumni, ale to dzięki nim osiągnąłem to, co teraz mam i dzięki nim osiągnę więcej.
Zapewne chciałbyś kogoś pozdrowić.
No tak, chciałem pozdrowić wszystkich, którzy na mnie głosowali, moją całą rodzinę, która mnie bardzo wspiera i wszystkich kolegów. I jeszcze chciałem bardzo pozdrowić moją dziewczynę Asię, którą bardzo kocham.